Wieczorne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Kamila Korzeniowska.
Dobry wieczór, zapraszam na najważniejsze informacje z naszego regionu. W regionie będzie więcej miejsc w żłobkach i klubach Malucha. To efekt rządowej dotacji dla regionu, która ma wartość pięćdziesięciu milionów złotych. Pochodzi z programu Maluch Plus. O szczegółach Natalia Janus-Hempel.
Dzięki programowi Maluch Plus na Opolszczyźnie powstanie osiemset osiemdziesiąt osiem miejsc dla dzieci w wieku żłobkowym. Mapa tak zwanych białych plam, czyli miejsc bez placówek opieki dla dzieci do lat trzech, tak w kraju, jak i w naszym regionie, zmniejsza się.
Do tej pory dwadzieścia jeden gmin pozostawało bez miejsc żłobkowych, natomiast w wyniku właśnie aplikacji, wnioskowania o środki do programu Maluch Plus, cztery gminy jakby będą pozyskały środki, żeby utworzyć miejsca żłobkowe i to, to są gminy Łambinowice, Pakosławice, Murów i Turawa.
Pozostałe gminy mogą składać wnioski, bo wsparcie z programu Maluch Plus nie musi oznaczać tylko budowy żłobka. Może wspomóc utworzenie klubu dziecięcego albo zapewnić pieczę tak zwanego opiekuna dziennego, który może zajmować się pięciorgiem dzieci. Do tego zachęca wojewoda opolski.
Pieniądze są, pieniądze leżą na stole. Na razie samorządy województwa opolskiego i te prywatne podmioty uzyskały kwotę blisko pięćdziesiąt milionów złotych. Jeżeli będzie taka potrzeba, pieniądze leżące na stole są do wzięcia. Apeluję w związku z tym do samorządów, tych, gdzie nie ma miejsc żłobkowych, o aplikowanie o te środki.
Takie rozwiązanie sprawdza się w gminie Reńska Wieś, gdzie funkcjonują już kluby dziecięce. Dzięki pieniądzom z nowej edycji Maluch Plus powstaną dwa kolejne.
Staramy się jednak prowadzić taką rozproszoną sieć, żeby po prostu rodzice mieli blisko do tych klubów. I dwa takie kolejne kluby właśnie planujemy w dwóch kolejnych miejscowościach, w Większycach i Długomiłowicach.
To nie jedyna forma rządowego wsparcia dla młodych ludzi zakładających rodziny.
Program Maluch wpisuje się w całą formę wsparcia rodziny, bo mamy również kapitał opiekuńczy, mamy różnego rodzaju dofinansowanie, mamy ulgi dla osób młodych do dwudziestego szóstego roku życia, a więc cała sfera pomocy dla młodych małżeństw czy matek jest bardzo szeroko tutaj przygotowana.
Na budowę żłobków i klubów dziecięcych w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego rząd zarezerwował rekordową kwotę pięć i pół miliarda złotych dla całego kraju. Placówki opieki nad dziećmi do lat trzech powstaną w czterystu czterdziestu jeden gminach. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
Dawaj kasę, to jest napad, powiedział z nożem w ręku Krzysztof B. do pracownika sklepu spożywczego w Tarnowie Opolskim. Ze sklepowej kasy zabrał czterysta siedemdziesiąt złotych i uciekł. Dziś mężczyzna zasiadł na ławie oskarżonych Sądu Okręgowego w Opolu i usłyszał wyrok.
Trzydziestopięcioletni mieszkaniec powiatu strzeleckiego na ławę oskarżonych został doprowadzony z aresztu, gdzie przebywa od dwudziestego ósmego grudnia zeszłego roku. Kilka dni wcześniej zamaskowany mężczyzna wtargnął do małego sklepu spożywczego jednej z popularnych sieci. Miał przy sobie nóż.
Przykładając nóż do brzucha Jakuba Łuka, pracownika wyżej wymienionego sklepu, powiedział: dawaj kasę, to jest napad, czym doprowadził go do stanu bezbronności, a następnie dokonał zaboru w celu przywłaszczenia z kasetki sklepowej pieniędzy w kwocie czterystu siedemdziesięciu złotych.
A następnie uciekł, porzucając nieopodal nóż i ubranie, które odnalazła policja. Gdy funkcjonariusze dotarli do trzydziestopięciolatka, swoje postępowanie tłumaczył stanem upojenia alkoholowego.
Do końca nie pamiętałem, co się stało, tak powiedzmy.
Do końca nie pamiętałem, co się stało.
I dopiero jak na policji później po przesłuchaniu pokazano mi nagrania, zdjęcia.
Dopiero jak na policji już po przesłuchaniu pokazano mi nagrania, zdjęcia
No i tam było widoczne, że to jestem ja.
i tam było widoczne, że to rzeczywiście jestem ja.
No to w prokuraturze już się przyznałem po prostu.
Krzysztofowi B. za rozbój groziło nawet dwanaście lat pozbawienia wolności. Oskarżony zwrócił się o dobrowolne wymierzenie kary. Obrona wnioskowała o karę czterech lat pozbawienia wolności, zwrot skradzionej kwoty i nawiązkę na rzecz pracownika sklepu. Sąd częściowo przychylił się do tego wniosku.
Wymierza oskarżonemu panu Krzysztofowi B R karę czterech lat pozbawienia wolności. Po drugie, na podstawie artykułów dziewięćdziesiąt trzy b paragraf pierwszy i dziewięćdziesiąt trzy c punkt piąty kodeksu karnego orzeka wobec oskarżonego pana Krzysztofa B R środek zabezpieczający w postaci terapii uzależnień.
Ponadto Krzysztof B. musi oddać skradzioną kwotę, a na rzecz pracownika sklepu wypłacić zadośćuczynienie w wysokości trzech tysięcy złotych. Katarzyna Polaczek, Kurier Opolski.
Teatr imienia Jana Kochanowskiego w Opolu jest gospodarzem tegorocznej Międzynarodowej Konferencji Teatralnej. To prestiżowe przedsięwzięcie, w którym udział bierze dwieście pięćdziesiąt osób z pięćdziesięciu czterech krajów całego kontynentu. Zjeżdżają się do Opola po to, by dyskutować o przyszłości teatru, o jego problemach, ale też żeby zobaczyć, jak silna jest polska sztuka.
Łączy nas wspólna idea i wspólna misja, żeby się zastanowić, czemu służy teatr dzisiaj i jak powinien wyglądać przez najbliższe lata. Dla Teatru Kochanowskiego jest to potrzebne wydarzenie, ponieważ mm, dzięki niemu kontaktujemy się z wieloma krajami i z tego są również owoce, tak jak na przykład koprodukcje. Już w najbliższym sezonie będziemy mieli koprodukcję z kilkoma krajami Europy. No i mówiąc wprost, jest to po prostu dla nas, dla ludzi praktyki, dla ludzi teatru, jest to bardzo potrzebne.
Po to, żeby móc organizować też ludziom, naszym widzom jak najlepsze wydarzenia.
Dumą naszą jest marka tego miejsca. Przez pryzmat nie tylko stolicy polskiej piosenki, ja z uporem maniaka cały czas powtarzam, to jest stolica klasyki polskiej. No i mamy teraz w tym momencie dwa fundamenty. Po pierwsze klasyka polska, a z drugiej strony teraz miejsce po prostu wymiany wartości i tworzenia teatru właśnie w ujęciu szerszym niż, niż Polska.
Jak sto lat temu wyglądało otoczenie wieży piastowskiej, a co znajdowało się w miejscu, gdzie dziś stoi amfiteatr, tego można dowiedzieć się dzięki interaktywnemu modelowi trzy D Zamku Piastowskiego. Powstał z inicjatyw Instytutu Śląskiego. Opowie o nim Katarzyna Polaczek.
Tak, baszta głodowa tak zwana, która była w najgorszym stanie. No to jest ta najstarsza część zamku, to jest tutaj, to.
Tam, gdzie dziś rozpościera się gmach Opolskiego Urzędu Wojewódzkiego, jeszcze sto lat temu stał budynek bramny, a dalej północne skrzydło Zamku Piastowskiego. O tym, jak wyglądała siedziba opolskich Piastów, można przekonać się bez wychodzenia z domu. Dzięki zebranej przez pracowników Instytutu Śląskiego dokumentacji udało się stworzyć model trzy D, który pokazuje nieistniejący już obiekt.
Część pocztówek była retuszowana, co nam niestety nie pomagało. Na szczęście w latach trzydziestych wykonano dość dobrą dokumentację zewnętrzną, fotograficzną zamku i to było jednym z punktów naszego wyjścia do, do odtworzenia jego bryły. Przy czym pamiętajmy też, że zamek był kilka, wielokrotnie przebudowywany. On nie dotrwał do naszych czasów w tej części najstarszej, tak jaka była pierwotna. Wojny, pożary, różne klęski żywiołowe bardzo zmieniały go.
Model dostępny jest także w wersji, w której na mapę nałożono współczesne obiekty, takie jak amfiteatr, Urząd Marszałkowski czy Muzeum Polskiej Piosenki. Ma to pomóc oglądającym w orientowaniu się w terenie. Jedyną pozostałością po opolskim zamku, który ze względu na fatalny stan rozebrano, jest dziś wieża piastowska.
Głównie za sprawą protestów właśnie mieszkańców Opola, okolic, a także Związku Polaków w Niemczech udało się właśnie ocalić tą główną wieżę piastowską. No, w jego miejsce postawiono ten taki na ówczesny, na, na tamten czas uważany za nowoczesny budynek rejencji opolskiej.
Wizualizacja zamku wyświetlana będzie w ramach sobotniej nocy muzeum. W Instytucie Śląskim zobaczyć będzie można także wystawę poświęconą bitwie pod Byczyną, opolskiej Solidarności czy życiu codziennemu mieszkańców Śląska. Specjalną atrakcją będzie widowisko Iskry Niepodległej.
Przygotowana z okazji setnej rocznicy odzyskania niepodległości przez naszą ojczyznę i będzie po raz pierwszy, mamy nadzieję, że nie po raz ostatni, prezentowana w Opolu przy okazji Nocy Muzeów. Udało nam się przy współpracy z miastem i przy współpracy z, przede wszystkim z programem Niepodległa sprowadzić ją do Opola.
Noc Muzeum w Instytucie Śląskim rozpocznie się już o szesnastej w sobotę. Katarzyna Polaczek, Kurier Opolski.
A w tym serwisie zobaczą Państwo jeszcze między innymi
Mamy wiele osób, które właśnie pokazały się z tej dobrej strony i dobrze nas zaprezentowały.
historia Polek i Polaków, którzy zapisali się na kartach historii. Olga Jackowska, Ewa Demarczyk, Anna Jantar, Maryla Rodowicz czy Alicja Majewska. Która z tych artystek będzie patronką placu przed dworcem głównym P K P w Opolu? Radni z klubu radnych Arkadiusza Wiśniewskiego chcą, aby decyzję w tej sprawie podjęli mieszkańcy w internetowym głosowaniu.
Trwa w tej chwili już zaawansowany remont całej przestrzeni, całego placu przed dworcem. I tak rozmawiając, myśleliśmy sobie o tym, aby nadać imię temu placowi artystom, którzy są związani ściśle z historią Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki.
To będą e, artystki, e, które są silnie związane z festiwalem, z Opolem, gdzie ta historia jest tutaj bardzo ważna i po prostu wybrzmiewa. Nasze propozycje artystek, których imię miałoby witać wszystkich przyjeżdżających i żegnać wszystkich odjeżdżających z Opola, to Olga Jackowska, Ewa Demarczyk, Anna Jantar, Maryla Rodowicz i Alicja Majewska.
Wychodzimy dzisiaj z takim wnioskiem, z y, taką propozycją do pana prezydenta o przeprowadzenie swego rodzaju konsultacji społecznych na terenie naszego miasta, w których mogliby wziąć udział wszyscy nasi mieszkańcy i w których okazałoby się, która z propozycji tutaj przez nas przedstawionych zyskałaby największe uznanie, największą aprobatę wśród naszych mieszkańców. Myślimy o formie konsultacji takiej troszkę zbieżnej z tym głosowaniem do budżetu obywatelskiego, czyli forma elektroniczna, dostępna dla wszystkich, bardzo prosta. Potwierdzeniem powinien być tylko, wydaje się, numer telefonu, aby to było faktycznie dostępne dla mieszkańców Opola. Chcielibyśmy, aby to nasi mieszkańcy zdecydowali o przestrzeni, no, która znajduje się w naszym mieście.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a teraz dalsze informacje w skrócie. Podczas pobytu we Włoszech mieszkańce Nysy zepsuł się telefon komórkowy. Postanowiła oddać go do miejscowego punktu napraw. Jak informuje portal Opole T V P kropka P L, w trakcie naprawy z jej konta zniknęło osiemdziesiąt siedem tysięcy euro, czyli prawie czterysta tysięcy złotych. W jaki sposób ustrzec się przed taką sytuacją? Tego można dowiedzieć się na naszym portalu. Rząd chce zaostrzenia kar dla osób, które znęcają się nad dziećmi. Zmiany w kodeksie karnym zapowiedział premier Mateusz Morawiecki po śmierci ośmioletniego Kamila z Częstochowy. Dziecko zmarło w następstwie tortur, jakie stosował wobec niego partner jego matki. Obecnie za znęcanie się ze szczególnym okrucieństwem nad osobą najbliższą grozi do dziesięciu lat więzienia, a w przypadku próby samobójczej, która jest konsekwencją przemocy, do dwunastu.
Mateusz Morawiecki powiedział również, że prywatnie wobec przestępstw popełnianych z takim okrucieństwem i premedytacją jest zwolennikiem najwyższego wymiaru kary, czyli kary śmierci. Dzięki tej ekspozycji można poznać najwybitniejszych Polaków. Ogólnopolska trasa mobilnego widowiska edukacyjnego, którego sceną jest nowoczesna naczepa ekspozycyjna, zawitała do Byczyny. Docelowo ma dotrzeć do stu miejscowości w całej Polsce. Agata Piwczyńska.
Iskry Niepodległej zawitały do Byczyny. To spektakl multimedialny opowiadający o Polkach i Polakach z dziewiętnastego, dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, którzy dokonywali wielkich czynów w różnych dziedzinach życia, a ich osiągnięcia do dziś mają ogromne znaczenie. Organizatorzy do odwiedzenia wystawy zapraszają szczególnie młodzież.
Na wystawę zaprosiliśmy całą młodzież naszych szkół, nie tylko szkół z Byczyny, ale również szkół, które funkcjonują na terenie naszej gminy. Oczywiście zapraszamy wszystkie gminy ościenne, ponieważ ta wystawa będzie tylko w stu miastach na terenie Polski i dlatego jest to okazja, żeby młodzież z gmin sąsiednich również do nas zawitała.
Ta dwudziestominutowa opowieść przenosi odbiorcę w świat ponad stu najwybitniejszych Polaków, którzy zajmowali się różnymi dziedzinami – techniką, medycyną, kulturą czy sportem. Spektakl pełen ciekawostek i zabawy ma w sobie również walor edukacyjny.
Samo zapoznanie się z osobami i jakby nakreślenie dzieciom i młodzieży, jak zdolnych mieliśmy Polaków i Polki i jak oni się wpisali no, w cały nasz świat, bo przecież mamy wiele osób, które właśnie pokazały się z tej dobrej strony i dobrze nas zaprezentowały.
Największe wrażenie na dzieciach zrobiła kamizelka kuloodporna, łaziki oraz puchary sportowców. A kto według nich jest najwybitniejszym Polakiem?
Maria Skłodowska-Curie. A dla mnie tak samo Maria Skłodowska-Curie. A czemu? Bo jest wynalazcą i wynalazła pierwiastek.
Ekspozycja w Byczynie pozostaje do piątku, a już w sobotę przenosi się do Opola na plac Kopernika i pozostaje tam do piętnastego maja. Jej ostatnim przystankiem w województwie opolskim będzie Namysłów. Agata Piwczyńska, Kurier Opolski.
Uczniowie z pierwszego publicznego liceum ogólnokształcącego w Oleśnie stworzyli grę o swojej miejscowości. Dzięki kreatywności i pomysłowości trójki licealistów mieszkańcy regionu mogą poznać legendy Olesna, a jak się okazuje, jest ich naprawdę sporo. Trójka uczniów z pierwszego publicznego liceum ogólnokształcącego w Oleśnie wzięła udział w konkursie Genialne Miejsca, którego organizatorem jest sekcja informatyki szkolnej. Ich zadaniem było stworzenie gry o rodzimej miejscowości. Teraz mieszkańcy regionu mogą sprawdzić swoją wiedzę na temat legend Olesna.
Gra polega na tym, że poznajemy poszczególne legendy Olesna, po czym odpowiadamy na poszczególne pytania, aby zdobyć kolejne cyfry kodu i w końcu go wpisać i zakończyć grę.
Ale wcale nie jest to takie łatwe. Uczniowie zamieścili w grze kilka legend bardziej i mniej znanych. O świętej Annie, o kościele świętego Rocha, ale i...
Znalazłem legendę o smoku, który był w Oleśnie, co też mnie zdziwiło. Czyli tak jak Kraków mamy swojego smoka.
Korzystaliśmy z różnych źródeł, które są dostępne i w internecie, i w Oleskim Muzeum. I też w sumie z źródeł, e, które same gdzieś tam, z informacji, które same znaliśmy.
Prace nad grą trwały kilka tygodni.
Konkurs jest połączeniem umiejętności historycznych, informatycznych, algorytmicznych.
Przede wszystkim najważniejsze było dla mnie to, że mieli tą chęć jednak przystąpić do tego zadania.
Bo gdy są chęci, to zdziałać można wiele. Praca uczniów z Publicznego Liceum Ogólnokształcącego numer jeden w Oleśnie została doceniona przez jury i zajęła pierwsze miejsce. Aby zagrać w grę, należy wpisać w wyszukiwarkę frazę „genialne miejsca mapa” i wybrać Olesno. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.
W wieczornym wydaniu Kuriera Opolskiego to wszystko. Jutro na nasz pierwszy serwis informacyjny zapraszam o godzinie dziesiątej trzydzieści. Ja dziękuję za uwagę, życzę Państwu spokojnej nocy. Do zobaczenia.